Program Pierwszy Polskiego Radia z Warszawy. Rozpoczynamy Wieczór Odkrywców. Krzysztof Michalski, witam Państwa. Dziś chciałbym Państwa zaprosić do wysłuchania dwóch rozmów związanych z dziejami II Rzeczpospolitej. W pierwszej już za chwilę porozmawiam z doktorem Januszem Siborą o tym, jak rodził się i jaki był w niepodległej Polsce ceremoniał państwowy. Myślę, że ta wiedza przydałaby się współczesnym naszym politykom i gdyby wykorzystali tę wiedzę, nie dochodziłoby czasami do śmiesznych, a nawet żenujących czy gorszących sytuacji. O ceremoniale porozmawiamy już za chwilę, a po godzinie 20:30 z doktorem Pawłem Tomaszewskim przedstawimy życie i dokonania Jana Czochralskiego, profesora Politechniki Warszawskiej od końca lat 20. ubiegłego wieku, który dzięki opracowaniu metody otrzymywania monokryształów stał się najbardziej cytowanym polskim uczonym. Dwie rozmowy, dwa bardzo ciekawe tematy. Proszę pozostać z Wieczorem Odkrywców, w którym już za chwilę przeniesiemy się do Warszawy 1918 roku.
Jedynka. Polskie Radio.
W studiu dr Janusz Sibora, historyk z Uniwersytetu Gdańskiego, specjalista, myślę, że tak mogę powiedzieć, od protokołu dyplomatycznego i ceremoniału państwowego II Rzeczpospolitej. Witam, panie doktorze.
Dobry wieczór.
Przypomnijmy może, 10 listopada do Warszawy przybywa z Magdeburga Józef Piłsudski. Na dworcu oczekuje go przedstawiciel Rady Regencyjnej, książę Zdzisław Lubomirski. Rada dzień później przekazuje mu władzę wojskową, a 14 listopada władzę cywilną, czyli można powiedzieć, że Józef Piłsudski staje się głową państwa, prawda? Otrzymuje pełnię władzy wtedy 14 listopada.
Tak, to znaczy 11 listopada przekazuje Rada Regencyjna władzę wojskową. Tu wiemy dokładnie, jak ten akt prawny wygląda, bo było to o godzinie 17 po południu w mieszkaniu.
Czyli nawet godzinę znamy, tak?
Tak, w mieszkaniu chorego regenta Ostrowskiego.
Czyli jednego z członków Rady Regencyjnej.
Tak. Tempo wydarzeń politycznych było tak duże, iż fakty działy się same troszkę. To znaczy Piłsudski sam wspomina, że musiał opanować sytuację w Warszawie. Do jego mieszkania co chwilę ktoś wbiegał, pytał, czy może coś powiedzieć. Wiemy, że był chory, pił w nocy herbatę z cytryną. Co ciekawe, zawsze to podkreślam, mimo tej sytuacji były cytryny w Warszawie 11.
Oj tak, to jak się przegląda kroniki z tamtych lat, tak jest.
Sklepy kolonialne, taka ciekawostka. I 14 listopada następuje, to jest data właśnie bardzo ważna, bo my celebrujemy dzień 11 listopada, ale przecież pamiętajmy, że święto 11 listopada jest późnym świętem z końca lat 30., określone też w pewnej konotacji politycznej, natomiast 14 listopada być może to byłaby i ważniejsza data, bo przejmuje pełnię władzy, więc tak, więc pełnię władzy i ten akt ceremonialny tutaj, tempo wydarzeń nie pozwalało, aby był on specjalnie uroczysty, natomiast Następuje z tego punktu widzenia bardzo ważny moment przekazania całej władzy.
Józef Piłsudski, tak.
Również 16 listopada, bardzo dobra data do świętowania, bo notyfikowano istnienie państwa polskiego.
Państwa polskiego.
Akt bardzo eksponowany w wyborach źródeł, natomiast bardzo mało też wiemy o sposobie podpisania tego aktu, bo był on wystawiony, podpisany przez Piłsudskiego i kontrasygnowany przez Tytusa Filipowicza jako wiceministra spraw zagranicznych, a ja się pytam, jakiego rządu, skoro jeszcze rządu nie było.
Tak.
Później te niby drobiazgi proceduralne czy prawne później mają bardzo duże konsekwencje prawne, bo kiedy doszło po kilku tygodniach do sporu z ministrem spraw zagranicznych, z Leonem Wasilewskim, Tytusa Filipowicza,
Już rządu Jędrzeja Moraczewskiego.
tak, to wtedy zaczęto badać, czy Tytus Filipowicz był wiceministrem, czyli można powiedzieć, że ten dokument został podpisany, czyli notyfikacja przez Tytusa Filipowicza, ale on de facto wiceministrem spraw zagranicznych nie był. Zresztą
Panie doktorze, a żeby jeszcze dołożyć, to ja powiem, że przecież 14 listopada, wtedy, kiedy Józef Piłsudski zostaje głową państwa, nawet Warszawa nie jest cała wolna, bo przecież Niemcy zajmują jeszcze Cytadelę, prawda?
radiowe, tak, oczywiście.
Jeszcze przez parę dni, bo to 18, właściwie w nocy z 18 na 19 Polacy przejmują radiostację.
Szalenie ważne, dlatego że zawsze też jest to pytanie, czy ten telegram notyfikacyjny wysłany, bo było to w formie depeszy iskrowej, czy on został odebrany i przez kogo, bo my nie mamy tego potwierdzenia.
Iskrowej, tak jest.
Wiemy, że te dokumenty ustnie przekazywane na przykład do wizytatora apostolskiego Rattiego, one dochodziły, natomiast tutaj wysłano to jakby w powietrze, a później się zastanawiano, czy w ogóle przyjdzie odpowiedź. Była wielka dyskusja w prasie, gdzie Julian Makowski, wybitny prawnik, późniejszy dyplomata, prawnik, dyskutował, że być może nie było to najlepsze rozwiązanie, należało być może inne metody stosować.
Bo nie mamy pewności, że to dotarło do kogokolwiek.
Tak, więc były może inne metody poprzez wykorzystanie przebywających w Warszawie dyplomatów, były takie możliwości.
Można było przekazać. No właśnie, my mówimy o tym wszystkim, co się działo. To trochę na margines może zepchało tę całą uroczystą oprawę, o której mieliśmy rozmawiać. Później uroczyste otwarcie Sejmu Ustawodawczego to chyba była okazja, żeby wreszcie pokazać, że mamy jakiś ceremoniał.
Tak.
Czy już wtedy było coś uroczystego?
Tak.
Czy były jakieś ustalenia?
Jeśli chodzi o inaugurację Sejmu Ustawodawczego, to tutaj przykładano do tego
10 lutego 19 roku to już wtedy mamy rząd Ignacego Paderewskiego, prawda?
tak. Tak. I wtedy ośrodkiem, który organizował, to była Kancelaria Cywilna Naczelnika Państwa. Zachowały tu się pewne dokumenty. Co ciekawe, zachował się dokument skierowany do profesora Cholewińskiego, który jako specjalista, znawca, tak, miał skonsultować.
Miał skonsultować.
Chodziło, tam jest takie ciekawe zdanie w tym dokumencie, żeby wprowadzić elementy staropolskie, które były jeszcze w Polsce przedrozbiorowej.
I właśnie
Czyli chciano sięgnąć do tradycji pierwszej Rzeczpospolitej.
tak, pierwszej Rzeczpospolitej. To było szalenie cenne, jak widać dbano o to świadomie, bo w tym dokumencie to zdanie jest godne podkreślenia. Właśnie proszą urzędnicy profesora Cholewińskiego, aby ten właśnie wprowadził elementy staropolskie. Ten dokument zachował się w wielu wersjach. My znamy na ogół publikowaną ostateczną, ale jak ja czytam różne jego mutacje, poprawki, to początkowo inauguracja Sejmu miała się odbywać w ciągu jednego dnia, później rozbudowano ją aż na 2 dni i na przykład początkowo przewidywano, że Piłsudski przyjedzie najpierw do katedry bezpośrednio z Belwederu, tylko w asyście szwadronu wojska. Natomiast później rozbudowano to, że jechał najpierw po Piłsudskiego premier, czyli zbudowano cały orszak. Tam nawet wprowadzono taką poprawkę co do sposobu w tym dokumencie opisującym ceremoniał przekazania władzy. Opisywano na przykład, że Piłsudski prowadzącemu obrady podaje dłoń. Później ten zapis został skreślony, więc proszę zwrócić uwagę, jaki jest stopień szczegółowości postępowania, gdyby przestrzegać dzisiaj przepisów proceduralnych, a one mają nam ułatwiać życie i pewne procedury, nie byłoby często dyskusji gorszących, czy głowa państwa ma podać komuś dłoń, czy nie, albo czy ktoś ma podać głowie państwa, bo to jest zapisane właśnie.
Tak. Dłoń czy nie? Bo by musiała, bo jeśli nie, to nie.
To jest potrzeba istnienia tych przepisów ceremonialnych jest szalenie ważna. Dzisiaj potrzebujemy też takiego zwartego aktu.
To powiem, że to może smutne, panie doktorze, bo niektóre elementy powinny być po prostu kulturowe. No ale właśnie, wracając, Józef Piłsudski pełni funkcję głowy państwa do końca 1922 roku.
Tak.
Wtedy to na mocy Konstytucji Marcowej odbywają się wybory do Sejmu i Senatu. No a później 9 grudnia zostaje wybrany pierwszy prezydent, jak to się mówiło, Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Jest nim wybitny inżynier budownictwa wodnego profesor Gabriel Narutowicz. To były bardzo nerwowe czasy, prawda, dla Gabriela Narutowicza, sam proces wyboru.
Tak, to było kilkakrotne, pięciokrotne, o ile pamiętam, głosowanie i ulica była, no rozszalała się, tak.
Przeciwko Narutowiczowi.
Tu trzeba powiedzieć, że grudy śniegu i błota często przejmował towarzyszący Gabrielowi Narutowiczowi w tym oficjalnym przejeździe ówczesny dyrektor protokołu dyplomatycznego, twórca tego protokołu, hrabia Stefan Przeździecki.
Panie doktorze, ja wspomniałem, że bardzo nerwowe były chwile wyboru Gabriela Narutowicza, ale później bardzo nerwowo było, kiedy Gabriel Narutowicz jechał do Sejmu złożyć przysięgę. Posłuchajmy świadka tamtych wydarzeń.
Miałem wtedy 15 lat. W momencie, jak Gabriel Narutowicz jechał do Sejmu, żeby złożyć przysięgę, byłem świadkiem jednego z incydentów. Były dwa poprzednio. W tym incydencie nie obrzucono prezydenta ani kamieniami, ani śniegiem. Tłum stał przed wjazdem z Alei Ujazdowskiej w ulicę Piękną. Oficer dowodzący eskortą podjechał do tłumu i proszę się rozejść. Żadnej reakcji. Drugi raz proszę się rozejść, bo każę szarżować. I ponieważ tłum nie drgnął, wobec czego pada następny rozkaz.
Pierwsza trójka, lance do boju i ci lance oczywiście pochylają krokiem naprzód marsz. I tłum się zaczął cofać, cofnął się za ulicę Piękną, oficer podjechał, zasalutował ładnie szablą i dalej <laughs> poprowadził. Trójka wróciła do szeregu, dalej poprowadził. Nikt więcej już nie przeszkadzał. Narutowicz absolutnie spokojny, bardzo godnie siedzący, robił wrażenie człowieka, który panuje nad sobą, ale któremu to jest bardzo ciężkie do przeżycia.